Co się zmieniło na rynku najmu od marca tego roku, czyli od uderzenia pandemii? Jaka jest sytuacja w tej chwili?
Zmieniło się bardzo dużo tak naprawdę, bo można powiedzieć, że marzec, czyli ewentualnie trzynastego nawet marca, bo to była taka data bardzo, bardzo ważna dla najmu krótkoterminowego. Od tamtego momentu zdarzyło się bardzo dużo tak naprawdę na rynku. Widać, że rzeczywiście pandemia jednak bardzo mocno uderzyła w te najnowsze metody inwestowania w nieruchomości, czyli najem krótkoterminowy. Uderzyła również w trzy grupy takich naszych jakby klientów, odbiorców, najemców, bo można powiedzieć, że to są ludzie, którzy pracują w różnych branżach, to są studenci, to są również ludzie zza wschodniej granicy. Więc jakby te trzy grupy, które są naszymi klientami, wynajmują nieruchomości, również zostali dotknięci. Nie tylko właściciele, ale również klienci, najemcy, którzy wynajmują nieruchomości, również zostali dotknięci.
A co wiadomo o procentowo, co się dzieje na rynku? Ile mieszkań stoi wolnych? Jakieś macie rozeznanie?
To, to się zmienia bardzo dynamicznie tak naprawdę. My jak to obserwujemy, to, to jest kwestia taka, że na samym początku przy uderzeniu pandemii rzeczywiście procent y, mieszkań na rynku najmu krótkoterminowego była bardzo duża, jeżeli chodzi o wolna, bo musieli zwolnić tak naprawdę trzynastego, trzynastego marca, kiedy zaczęliśmy pracę z ministerstwem również dotyczący właśnie tego obostrzenia i zatrzymania najmu krótkoterminowego, to w tym momencie ten biznes stanął. Później on się odrodził, można powiedzieć, po miesiącu czasu, ale już nie z takim impetem, jak był wcześniej. Więc to było takie największe, największe uderzenie. Później te nieruchomości również z najmu krótkoterminowego próbowały wejść na rynek najmu długoterminowego, ale po zmianie, yy, powrocie tak naprawdę do normalności okazało się, że jest ten popyt wewnętrzny, który również jakby Polacy uruchomili, może nie zagraniczni goście zaczęli wynajmować nieruchomości najmu krótkoterminowego, ale Polacy zaczęli wynajmować po prostu, czy to biznesowo, czy to również turystycznie i to się powoli odradzało i teraz się odradza.
No tak, bo nie wyjechali na wakacje za granicę, więc musieli gdzieś ten urlop spędzić nad morzem, w górach, na jeziorach, być może w jakichś innych miejscach.
Tak, tak, dokładnie.
Jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o te osoby, które kupiły mieszkania na wynajem i miały kredyt?
Mhm.
Czy one są, czy ta grupa jest najbardziej dotknięta kryzysem?
No jeżeli na przykład to mieszkanie jest niewynajmowane, no to oczywiście jest dotknięty, bo tak naprawdę nie ma przychodu, więc nie ma z czego, z czego spłacać tak naprawdę. Natomiast no, w Stowarzyszeniu Mieszkanicznik ciągle mówimy o tym, żeby to lewarowanie robić bardzo mądrze tak naprawdę, żeby tego nie było bardzo, bardzo dużo zlewarowane, żeby nie było dużo nieruchomości tylko i wyłącznie na kredyt. Więc na pewno osoby, które za bardzo przelewarowały ten biznes, mają problem, bo jeżeli mają, nie wiem, dziesięć nieruchomości, osiem jest na kredyt i połowa z nich na przykład jest niewynajęta, no to jest na pewno duży, duży problem. Mieli również problem właściciele, którzy podnajmowali nieruchomości, które też były na przykład finansowane przez właścicieli na kredyt i wtedy tak naprawdę tak, nie dość, że nie ma ten podnajmujący, zarządzający nieruchomością przychodów, nie może płacić właścicielowi, który nie może również spłacać kredytu, więc tak naprawdę no, była trochę lawina tego typu informacji, że są problemy ze spłacaniem kredytów. Natomiast myślę, że bardziej się tego przestraszyliśmy, bo to był ten marzec, kwiecień, gdzie był taki większy strach, ale później już od kwietnia, mniej więcej maja, zaczęło wracać to do normalności. Tak naprawdę każdy dawał sobie jakby radę. Nie ma czegoś takiego, że to jakby poszła taka szeroka lawina, bo każdy przypadek jest inny. Czasami nie, nieruchomość wróciła na najem długoterminowy, obniżyli stawki, wynajęli coś, mhm. więc to się zaczęło udrażniać.
No właśnie, a te stawki znacznie spadły, czy są na tym samym poziomie jak poprzednio?
To znaczy one na przykład w niektórych lokalizacjach znacznie spadły, tak naprawdę można powiedzieć, że nawet i o trzydzieści procent, czasami były i oferty takie, że spadały i po pięćdziesiąt procent, bo zdesperowani mhm. właściciele chcieli wynająć. Natomiast de facto, tak jak widzimy, w większości przypadków te stawki spadały około dziesięć procent, były negocjowane przez najemców również. Natomiast to też trzeba było mądrze robić, ponieważ najemcy często chcieli też wykorzystać tą sytuację pandemii do tego, żeby obniżyć stawkę albo ewentualnie negocjo-, negocjować tą stawkę, albo wynająć dużo, dużo taniej. Natomiast często były sytuacje tego typu, że pytaliśmy, czy na przykład obniżka stawki najmu czynszu jest podyktowana tym, że ktoś ma problemy na przykład z pracą, ze studiami, że musi wyjechać, że go nie ma tak naprawdę. Jeżeli ktoś udowadniał, że rzeczywiście dotknęła go pandem-, pandemia, no to wtedy można było negocjować. Tak naprawdę no też mieliśmy przypadki takie, że ta negocjacja o te dziesięć procent zawsze była, no bo jednak jakby my, właściciele, nie istniejemy bez najemców, najemcy bez nas, więc jakby jeżeli nie robimy ruchów takich, można powiedzieć, cywilizowanych, że dogadujemy się po prostu w ten sposób. Jak ktoś ma problem, jak najemca ma problem, to i my będziemy mieli za chwilę problem. Jak się dogadamy o, o tę obniżkę dziesięć procent, to, to wtedy wszyscy są zadowoleni.